Witam ponownie. Dzisiaj, że jako się zaczęła jesień i zaczynają pojawiać się grzybki. Zrobimy dzisiaj sos na obiad grzybowo-śmietanowy. I do tego będą potrzebne składniki, wiadomo, pierwsze grzyby. To są niestety kupne. Ja zawsze uwielbiam zbierać własnoręcznie, no ale niestety na razie u nas się nie pojawiły. Te ponoć przyjechały z Borów Tucholskich. Potrzebne będą tak, około pół kilograma grzybów, jedna cebula dorodna, 2 lub 3 <laughs> ząbki czosnku. Oczywiście pieprz, oczywiście sól, no i śmietana. Śmietana 18 cała w każdym bądź razie. Ale to dopiero jak podsmażymy wszystkie składniki. Będziemy na początku myć grzyby. Zaraz to zrobimy. Później pokroimy cebulę i czosnek, bo to dopiero na końcu. Sól, pieprz to dopiero też całkowicie na końcu. No i śmietana to już w ogóle już zagęszczenie wszystkiego, całej sytuacji po prostu <laughs> napiętej na patelni będzie i będziemy robić. Dobra. Ok, to pierwsze będziemy musieli umyć te grzyby. Dokładnie je obrać z różnych paproszków, liści, mchów. Dobrze je opłukać. Najbardziej te kapelusze z piasku, z wszystkiego. Będziemy je kroić. Później wrzucimy na patelnię. Ja pokroję sobie, nie będę już wam pokazywał, jak to się kroi grzyby, no bo chyba każdy wie. Więc jak je umyję, pokroję, wrzucimy na patelnię i będzie dobrze. Słuchajcie, grzyby mamy częściowo pokrojone. Tu już wcześniej wstawiłem trochę sobie patelnię. Więc słuchajcie, na rozgrzany olej, a tutaj oliwę z oliwek w sumie, wrzucamy wszystkie te grzyby. No i będziemy musieli je podusić dosyć długo, żeby nam puściły właśnie sok, zmiękły. A grzyby w sumie, pomimo że są miękkie, one powinny trochę posiedzieć na tej patelni, żeby całkowicie je rozgotować, można powiedzieć. No teraz będziemy musieli czekać, aż te grzybki się wszystkie podsmażą. Tu jeszcze mamy trochę do wrzucenia, więc ja wyłączam na chwilę i będziemy wrzucać. Ok, grzybki nam się już pomału smażą, tutaj ładnie na patelni. Się zaczynają coraz miękciejsze robić, ale one jeszcze muszą posiedzieć troszeczkę. Słuchaj, tutaj w międzyczasie pokroiłem cebulę już, drobną kostkę. Tu są 3 ząbki czosnku pokrojone w drobniutko i rozsmarowane nożem, żeby to puściło fajnie sok. Można przez wyciskarkę. Za chwilę będziemy to wszystko tutaj, te składniki wrzucać na patelnię, żeby to się nam ładnie usmażyło. Cebulę w sumie już można dodać.
Żeby doszło to wszystko razem z tymi grzybami. Okej. Ale pachnie. W sam raz. Słuchajcie, i zaraz będziemy wrzucać jeszcze też czosnku trochę. Czekajcie, muszę trochę ogień zwiększyć. Tu możemy już też pomalutku wrzucić czosnek. Odłożymy. Też go ładnie rozprowadzamy. To wszystko ładnie połączyło. Czosnek jest taką opcją akurat dla mnie, bo ja bardzo lubię czosnek. Ja jeżeli nie cierpicie akurat tej przyprawy, no to zrezygnujcie z niej, bo po co sobie po prostu smak sosu psuć. Słuchajcie, posolimy troszeczkę jeszcze, grzyby bardzo dużo soli potrzebują, bo chłoną, ale też trzeba uważać, żeby nie przesolić. Żeby nie przesolić, pamiętajcie o tym. I teraz po oczach dostaną pieprzem. Też trzeba uważać, chyba że ktoś bardzo pikantny lubi. To niech to, kurde, ale zapach. No rewelacja po prostu. Teraz ten pieprzem, cebulka, grzyby się pomieszały. Mówię wam, warto, warto, warto. Tak, na razie tak to wszystko jest przyprawione, doprawione, przemieszane. I to po prostu musi z dobre 10 minut na takim średnim ogniu się przerobić, podsmażyć, bo grzyby jeszcze muszą siedzieć, bo niektóre jeszcze są. Ale to wszystko musi teraz się fajnie tak uzyskać taką konsystencję. Grzyby muszą się rozmiękczyć totalnie, bo już zaczynają. A najlepiej, żeby puściły takie, jakby to powiedzieć, no takie rozmaźgane muszą być, o, może tak powiem. Później, jak to się zrobi, będziemy dodawać śmietaninę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale na pewno coś zajebistego. Dobra, grzybki nam się już ładnie tutaj podmaśliły się. Rozmaśliły, podmaśliły. Fajnie się nam podsmażyły. Taka się maść zrobiła. No i coś tu się nie nagrywa. Teraz będziemy dodawać śmietanę, ale przed śmietaną musimy zmniejszyć ogień, żeby to nam się tak wszystko nie burzyło. I będziemy dodawać śmietanę stopniowo, żeby nam się nie zważyła. Jeszcze chwilę poczekamy, niech to trochę... O, pomału zaczyna ten. A ja biorę śmietanę.
I po troszeczku, po zdziebku będziemy dodawać. Ale nic się nie dzieje na szczęście. Więc możemy lać całą. Okay. I rozmieszowujemy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Zaczynają się fajnie grzyby mieszać ze śmietaną. I teraz możemy już podwyższyć ogień. To nam się ładnie zagotowało wszystko. Na szczęście nam się nie zważyła śmietana, więc super. Ok. Porządnie mieszamy, mieszamy. I praktycznie już mamy gotowy sos. Trzeba go jeszcze spróbować, tylko dosolić, dopieprzyć ewentualnie, bo śmietana lubi zabijać po prostu sól i pieprz po prostu. Więc musimy to troszeczkę zagotować, znaczy podsmażyć, nie zagotować, tylko podsmażyć, żeby nam się to wszystko przerobiło. Próbujemy i jemy. Słuchajcie, sosik nam wyszedł rewelacyjny, połączyło się wszystko przepięknie, po prostu zrobiliśmy tutaj śmietana, się zrobiła brązowa od grzybów. Jutro będziemy podawać to na obiad z ziemniakami lub z ryżem. Uwierzcie mi, aromat jest przepyszny, warto poświęcić te 15 minut, góra może 20 na zrobienie tego sosu. Zobaczcie, jakie kawałki sosu, grzybków, przecudowne. Wszystkim Wam życzę smacznego w te jesienne dni. Tylko uważajcie, żebyście się nie potruli. I uważajcie, na co zbieracie. Smacznego Wam życzę.